Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Żyj tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie głów się. Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Żyj tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie głów się. Trochę śniegu napadało, ale nic to nie zakryło. Dziury w sercach wielu ludzi z czasem dalej nie przykryło. Życie kruche jest jak drewno, w każdej chwili może pęknąć. Albo złamać, albo kruszyć, albo błyszczeć tak jak berło. Życie zabrało mi parę osób, parę osób dostało w kość. Nie chcę niczego w życiu żałować, dlatego żyję też czasem pod włos. Wszystko, co robisz, to ciebie kształtuje, jak wybita szyba czy złamany nos. GTA Online czy może fabuła ciekawe, które wybierzesz tylko raz. Czy też w życie chciałbyś grać? Nie zapomnę nigdy was. Kiedyś wszyscy będą tam. Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Żyj tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie głów się. Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Żyj tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie głów się. Znowu wszyscy się spotkamy i nie będzie już tęsknoty, sektor niebo. Żeby później nie żałować, trzeba wykorzystać.
No dobra, ale w tym teledysku nie ma żadnego przekazu, sorry stary. Mówię wideo. Tam jesteś tylko ty. Ty w domu, ty na stacji, ty w przejściu w podziemnym, ty w metrze, ty idziesz, ty stoisz, ty siedzisz. Nie ma wizualnego jakby przekazania treści. Tam jesteś tylko ty, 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 ty. Tylko się sceneria zmienia. No dobra, ja rozumiem, że może taki klimat ma być, ale tam mógłbyś na przykład, jeżeli to jest teledysk, który jest poświęcony twojemu zmarłemu przyjacielowi, to mniej sugerowałby mniej ciebie w tym teledysku, a więcej jakichś takich sugerujących scen, że miałeś kumpla, poczekaj, o Jezu, źle zrobiłem, przepraszam, że miałeś kumpla, który ci odszedł. Na przykład, załóżmy, kilkusekundowe szoty i urywki, tak? Takie na przykład na zasadzie dwoje ludzi siedzi, idzie z piwkiem, znaczy z piwkiem nie, bo jesteś nieletni, no ale dobra, idzie gdzieś tam do klubu, tak? Gadacie sobie, albo nawet nie ty musisz, ty możesz sobie tam w tle sobie śpiewać i w międzyczasie przerywane scenki rodzajowe, czyli na przykład dwóch kumpli idzie tutaj, gra w gry, nie? Idzie na imprezę, ze szkoły, tego, oczywiście jacyś statyści, nie? Tu coś tam, tu coś tam, nie? I nagle znowu urywka, bach, karetka, bach, sala szpitalna, bach.
Kotara, nie? Bach, jakiś flashback, jakaś kroplówka, ludzie czekający, nie wiem, na korytarzu, bach, coś tam, bach, na przykład, nie wiem, odbierasz telefon, tak? Rzucasz telefonem o ścianę, siadasz, ukrywasz, nie wiem, załamanie, tak? I potem, nie wiem, na samym końcu jakieś zapalenie znicza i tak dalej. To by jeszcze bardziej, no i jakiś, nie wiem, kwiat położony, nie wiem, biała róża, cokolwiek i położenie, nie wiem, ulubionego przedmiotu gdzieś tam na fragmencie oczywiście jakiegoś, czy nagrobka, czy czegoś tam. Moim zdaniem to by bardziej, jakby to powiedzieć, wzmocniło przekaz, bo tutaj w tym teledysku jesteś tylko ty. Ty, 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 ty. I ty w domu, ty poza domem, ty idziesz, ty siedzisz, ty śpiewasz, ty tańczysz, ty coś tam, nie? To jakby słowa znamy. Ale równie dobrze ten teledysk mógł być kompletnie wycięty i nadal byśmy znali słowa. Bo ten teledysk, sorry, ale nic nie wniósł. Nic. Niczego. Chyba, że nagrywa, dokładnie chyba też tak jak piszesz, że audioportret, że nagrywałeś w miejscach, gdzie byliście razem. To wtedy tak. Ale to też tak, to tego nie widać. No, tego nie widać. Więc tutaj chciałeś moją opinię, a wiesz, czy nie wiesz, ale to już wiesz, że ja jestem szczery, do bólu czasami. Poczekajcie, zobaczymy do końca może.
Chwilę, bo los cwany i zabawny nieraz jeszcze kopnie w tyłek. Moje życie bardzo kocham, bardzo lubię i doceniam. O tym śpiewam, ale dla mnie jest to nie do pomyślenia. Jak obrotne są to sprawy, ciesz się zdrowiem i rodziną. Dużo czasu nam zostało, ale proszę ciesz się chwilą. Możesz wybrać tylko raz, czy też w życie chciałbyś grać? Nie zapomnę nigdy was. Kiedyś wszyscy będą tam. Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Czy tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie głów się. Korzystać chcę, bo mało czasu jest. Czy tak jak chcesz, wszystko bierz i nie przejmuj się. Wszystko, co się działo, to już zapisane jest. Zbędne myśli, zbędne sprawy, więc już nie
Znaczy to te twoje wstawki są okej.
Tam jak siedzisz, chodzisz, śpiewasz i tak dalej, ale tu mi zabrakło, jeżeli tak mówię, to jest napisane tak, ty napisałeś w tym teledysku, ja to mówię tak jak osoba, która odpala i czyta opis. A to nie znam. Piosenka jest o moim zmarłym przyjacielu, który był mi bardzo bliski. Zapraszam do obejrzenia teledysku. No, piosenka jest o moim zmarłym przyjacielu, a tylko ty w niej występujesz. Nie ma tego przekazu, który by widz mógł zobaczyć, że chodzi, że coś was łączyło. Miejsca wspólne, nie wiem, zdjęcie, jakieś gesty. No chyba, że tak jak tutaj piszą, że nawiązujesz do miejsc, które ten, ale to jest przekaz piosenki, żeby dbać o zdrowie, żeby tego nie robić. Tam aż się prosi o pewne wstawki właśnie z takim przekazem, żeby dbać o zdrowie, bo coś się może wydarzyć i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, tak? Albo jakiś archiwalny film na przykład, tak? Może to też być... Chodzi o miejsca, bo byłam z nim na planie, ale okej, tylko że ludzie tego nie wiedzą. Rozumiesz? Ludzie tego nie wiedzą. Nie ma, zabrakło tego jednego kliku, który by to pokazał, że chodzi o pewne miejsca, w którym byli razem. Nie, ludzie tego nie widzą. Rozumiesz? Nie ma tego czegoś, co Timati Remember. Zaraz zobaczę właśnie, poczekajcie.
Się.
No i co? I na końcu odjechałeś samochodem. Znaczy nie, to nie o to chodzi, że to jest złe, fatalne i tak dalej. Nie, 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 to nie o to chodzi. No, trzeba zaczynać. Timati jak? To było? Timati co? Timati. Ja nie, Timati co? Remember. Remember? To jest... Kto to jest w ogóle Timati? Poczekajcie. Timati i Mario? A nie, to jest Forever. Nie mam Remember. Remember the Times? To o to chodzi? Remember Time. Znaną? Nie, dobra, sprawdźmy. Przecież to jest stare.
Dokładnie, Krzysiek. Do tego teledysku możesz podpiąć każdą piosenkę. Żeby udostępnić jego wizerunek. Nie rozumiesz. Nie musisz pokazywać czyjegoś... Słuchaj, piosenka, słowa i przekaz. Piosenka zadedykowana zmarłemu przyjacielowi. Słowa, żeby dbać o siebie i się leczyć i chodzić i tak dalej. Uwierz mi, możesz spokojnie stworzyć krótki scenariusz, który pokaże widzowi, że to jest hołd zmarłemu przyjacielowi. Nie musi być udostępniony jego wizerunek, wystarczy, że będzie zagrana scenka. Dwóch chłopaków gra sobie w gry, siedzi, wygłupia się, bawi się razem i nagle takie flashbacki, że coś się zadziało, tak? Że coś. I na samym końcu, na przykład zamiast on wsiadający do samochodu, za nim to na przykład zapalenie znicza na nagrobku. Bez danych, bez żadnego nazwiska, symbol. Położenie kwiatu, zapalenie znicza. Albo położenie ulubionego przedmiotu i zapalenie znicza. Albo w ogóle położenie tylko kwiatu i ulubionego przedmiotu. I to już by było, pk, to by poszło. Rozumiecie? Ja spróbuję do tego teledysku, tylko ten teledysk trwa... O, nie wiem, czy kiedy będzie mi się w ogóle chciało. Ten teledysk trwa ile? O Boże, to trochę bym za to zapłacił. Ten teledysk trwa 3 minuty. 3 minuty, a AI animacje są 5-10-sekundowe. To ja bym na te animacje 10-sekundowe to bym po prostu... O Boże, kochany. Zapłacił jak za zboże, ale postaram się, tak żeby mu wysłać albo poglądówkę zrobić. Postaram się znaleźć kilka takich darmowych, wiecie, z Pexela filmików, takich ujęć darmowych i skleić to pod jego słowa, pod teledysk, żeby dać mu pogląd, jak można, oczywiście nie jestem twórcą teledysków, zaraz będzie o!
Boomer, ty się na wszystkim kurwa znasz, nawet teledyski potrafisz kręcić.
No akurat teledyski i zdjęcia potrafię robić. Znaczy mam wizję w głowie, które mogą spokojnie przekazać. Więc postaram się. Znaczy nie jest źle. Że nie zrozumcie mnie źle. Nie jest źle. Gościu odchodzący tyłem symbolizuje odejście.
To można różne symbole wstawić, nie? Różne, najróżniejsze. Ja mu nakręcę... Nie, nie nakręcę mu teledysku. Ja co najwyżej mogę dać wizję teledysku, ale nie będę producentem, no bez przesady. No ale nie, żeby nie było, nie jest źle, tylko tak jak ktoś napisał na czacie, słuchajcie też ludzi, którzy to oglądają. Jeden gość na czacie napisał, że ten teledysk można zamienić praktycznie każdą piosenką i będzie ten sam efekt. Ale dobra, nie chcę się wymądrzeć, spróbuję coś zrobić. O, jak będę miał czas, będzie mi się chciało. Przepraszam. A może on sam to zrobi? Może wstawi jakieś takie wstawki z tego, z rodzinnego tam, z rodzinnego, z takiego prywatnego, wiecie, albumu albo coś. Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Jest potencjał, nie? Boże, jak mi się telefon grzeje. Czemu tak? Leży i mi się grzeje. A, bo aktualizacja jest dobra. Dlatego. No, ale jest dobrze, jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Młody da radę. Da radę. No i pamiętajcie, że zbliża się koncert, nie? Także da radę, spokojnie. Luz majonez. O Boże, ile tych aktualizacji było. Matko jedyna. Idziesz do domu. Dobra, chyba tyle. Czy ktoś mnie retransmituje? Czy ktoś dyskutuje z moimi zajebistymi pomysłami? A, tak? Kto? Kto mnie retransmituje? Proszę powiedzieć. Proszę powiedzieć, kto mnie retransmituje. Boże, ten kaszle leży. Piguły z Punią. A to Punia nie ma swojego live'a? Tylko musi kraść content? O, to lambadziara. Taka jest. Czekaj. Nie ma jej. Nie widzę jej. Nie ma jej. Może mnie zbanowała? Wozy transmisyjne. Dobra, niech banują, znaczy niech banują, niech oglądają tam.
Prawdziwy artysta, krytyk. Dokładnie tak jest. Dobra. A czemu mi nie działa? Źle się podłączyłem. A bo ja się nie zapodłączyłem. O! Innych urządzeń szuka Lambadziara.
I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cio, cio.
Innych urządzeń szuka Lambadziara.
I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cio, cio.
Cześć, Artur.
Siema, Artur. I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cio, cio.
Cześć, Artur.
Siema, Artur. I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cio, cio.
Cześć, Artur.
Siema, Artur. I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cio, cio.
Cześć, Artur.
Siema, Artur.
I on znaleźć nas nie może.
A dlaczego tu?
Cześć, Artur.
Siema, Artur.
Cześć, Artur.
Siema, Artur.
I on znaleźć nas nie może. A dlaczego tu?
Cześć, Artur.
Sorry. Dobra, idziemy <laughs> spać. Nie ma tak sprzężenia. Dobra, no to cóż. Co by dalej? Ktoś rapi. <laughs> Są jeszcze jakieś pytania? Jakieś rzeczy różnego rodzaju? Aż się obudziłaś. Dobrze. Idziemy spać, która jest? O Jezu, 12, tak, to idziemy spać. Dobra, to jeszcze na koniec zagram dla Lambadziar. Dla Lambadziar z Ciechocinka. No bo why not?
Any takers?
Any takers. Lovely.
Był cudowny letni dzień. Cisza nam zagrała pod tężniami. Pierwszy raz ujrzałem cię. Wystarczyło tylko to spojrzenie, jeden uśmiech, jeden gest. Świat zatańczył wkoło w uniesieniu. Zakochałem w tobie się.
W Ciechocinku, w Ciechocinku, Punia siedzi, komentuje, a te z Punią siedzą razem. Wszystkie z pigułami szuje. W Ciechocinku, w Ciechocinku, Punia siedzi, komentuje, razem z Punią siedzą na oknach, z pigułami szuje. W Ciechocinku siedzi Megi, niczym u Patryka Vegi, daje gifty, <laughs> daje donaty, ale będzie nic niestety. W Ciechocinku siedzi Megi. No.
Szybko mijał tydzień za tygodniem, noc za nocą, dzień za dniem. I choć świat wyglądał tak cudownie,
Oni
też transmitują mnie. W Ciechocinku, w Ciechocinku, gdzie się tam Punia siedzi, w Ciechocinku, w Ciechocinku, każdy jak pójdą Megi, w Ciechocinku, w Ciechocinku, siedzi Punie transmitują, w Ciechocinku, w Ciechocinku, na oknach z pigułami szuje, hej. Cicho, Ciechocinku, Punia dziś mnie transmituje, a u Puni na okienkach z pigułami siedzą szuje. W Ciechocinku, w Ciechocinku siedzi rozklapiocha Megi i akcja tam się odgrywa, niczym u Patryka Vegi, hej.
Dziś w pamięci składam tamte chwile. Bardzo
Chciałbym cofnąć czas, jednak wiem, że to już niemożliwe. W Ciechocinku nie ma nas.
W Ciechocinku, w Ciechocinku, Punia, nałóż dziś skarpetę, nie bądź taką starą raszplą. Przeproś boomera za galaretę. Przechocinku, w Ciechocinku, Punia, nałóż już skarpetę, nie bądź taka stara raszpla. Przeproś mnie za galaretę, hej.
W Ciechocinku, w Ciechocinku, wtedy właśnie zrozumiałem. W Ciechocinku, w Ciechocinku, że się w tobie zakochałem.
W Ciechocinku, w Ciechocinku, Punia mnie dziś komentuje, a na oknach siedzą same z pigułami stare szuje, hej. I śpiewamy. Tu, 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 Punia siedzi. No.
No i tyle. Dobra, ale żeby nie było, to nasze oprócz... <laughs> Za głośno. <laughs> No właśnie, dostałem opierdol. A co?
Nothing works for your hair.
Powiedział, że albo zamknę mordę, albo wyłączy prąd. O kurwa, posikam się. Przepraszam. Dobra, idziemy spać, bo naprawdę 12. Nie, nie obudziłem, próbowałem chyba. Dobra. <laughs> Jeszcze raz wszystkiego najlepszego wszystkim, którzy obchodzą dzisiaj urodziny. Punia, tobie też. Mniej stetryczałości, więcej wigoru. A dla naszych ulubieńców, czyli dla Diablicy i dla Soul, piosenkę. Jaką chcecie piosenkę? Dla was specjalnie. Napiszcie. Tak już na ten. I wszystkiego dobrego jeszcze raz. Jaką rzecz piosenkę byście chcieli? Maju, no na pewno. Jakie raki? Kokardeczkę? Maju maj? Ale tą oryginalną? Ryba z raki. Ta na pewno. Dobra, niech będzie Maju Maj. No już niech będzie. Maju Maj. No to dla was, no. Wszystkiego dobrego. Idziemy spać.
Znowu to samo, nie mogę nocą spać, coś uleciało. Nieostry uczuć kadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak.
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
Maju, maj. Maju, maj.
O maju, maju, maj. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
Jak długo czekać, jak długo pytać mam, czy dasz odpowiedź?
Nie, nie, no, nie zamierzam.
Czy dasz mi jakiś znak? Ja każdego dnia wspominam nas, powiedz, jak zatrzymać ten czas.
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj. Polećmy dziś wysoko, wysoko do gwiazd, wysoko do gwiazd, przed siebie mleczną drogą. Ten ostatni raz, ostatni raz. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
Dobry wieczór, Boże, dobranoc. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dużo zdrowia i jakoś tam leci. Oby do przodu. Widzimy się jutro na kawie. Trzymajcie się. Pa. Cześć. Dobranoc.